Czy jako bloger, vloger lub podcaster powinieneś zarejestrować swoją twórczość jako prasa, a konkretnie jako dziennik lub czasopismo? Cóż, pytanie jest mega istotne, ponieważ brak rejestracji wtedy, kiedy jest ona konieczna, może skutkować grzywną nawet do 5000 zł. Cóż, na to pytanie poszukamy odpowiedzi w dzisiejszym odcinku podcastu Prawo dla biznesu.
Prawo dla biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla biznesu. Powiem tak, ci, którzy podcast śledzą już od ponad 4 lat, a nawet krócej, wiedzą, że tematyka podcastów, blogów, vlogów jako prasy już była, ale ujmę to w tych kategoriach, jakoś tak się dzieje rok do roku, że jestem może nie tyle zmuszony, bo to złe słowo, co mam po prostu okazję taką wynikającą trochę z zewnętrznych okoliczności do tego, żeby tematykę zgłębić. W tym roku była to kwestia mojego udziału w E-Journalist University, czyli takiej, powiedziałbym, internetowej akademii dla dziennikarzy, gdzie omawiałem właśnie temat nowych mediów, a prasy. W związku z tym mam kilka jakby dalej idących informacji co do tego, jak to oceniać, którymi chciałbym się z Wami po prostu, mówiąc krótko, podzielić. Cóż, bez zbędnego dalszego opowiadania po prostu zacznijmy. No, zacząć muszę od prawa, bo trudno mi tutaj jakby znaleźć lepszy punkt odniesienia. Zgodnie z ustawą Prawo prasowe, prasa oznacza publikację periodyczną, która nie tworzy zamkniętej, jednorodnej całości, ukazującą się nie rzadziej niż raz do roku, a patrzoną stałym tytułem albo nazwą, numerem bieżącym i datą, a w szczególności dzienniki i czasopisma, serwisy agencyjne, stałe przekazy teleksowe, jakby ktoś wiedział w ogóle, czym jest teleks, biuletyny, programy radiowe i telewizyjne oraz kroniki filmowe. Tu w ogóle zwracam uwagę na końcową część, programy telewizyjne i radiowe czy kroniki filmowe, które też są prasą. No, nie widzimy tu chyba za bardzo nowych mediów, przynajmniej do tej pory. No chyba że ktoś twierdzi, że nagrywa radio internetowe albo tworzy telewizję internetową, no to wtedy być może się poczuł tutaj gdzieś wywołany do odpowiedzi.
Natomiast to nie o tę część definicji prasy chodzi, ponieważ ustawa dalej stanowi, że prasą są także wszelkie istniejące i powstające w wyniku postępu technologicznego środki masowego przekazywania, w tym także rozgłośnie oraz tele- i radiowęzły zakładowe upowszechniające publikacje periodyczne za pomocą druku, wizji, fonii lub innej techniki rozpowszechniania. I cóż, <laughs> tutaj też chyba mało wyczuliście te nasze internety. Nie było vlogerów, blogerów czy podcasterów. Natomiast już teraz zwracam uwagę na to, że chodzi o wszelkie istniejące i powstające w wyniku postępu technicznego środki masowego przekazywania. A dalej chodzi o rozpowszechnianie tych, czy upowszechnianie tych publikacji za pomocą druku, wizji, fonii lub innej techniki rozpowszechniania. No, mówiąc krótko, internet mieści się w tej definicji i wszelkie formuły jego wykorzystania do publikowania treści twórczości internetowej, tak mówiąc szeroko, też będą tu zawarte, przynajmniej te wszelkie znane do tej pory, ale przepis jest dość otwarty, bo mówi też o tych powstających w przyszłości. W każdym razie zacznijmy od tego, że w przepisie mowa jest o tym, że ma być to publikacja periodyczna i nie tworząca zamkniętej całości. Dodam, gdzie być może już część osób odetchnie z ulgą, że ta periodyczność musi być większa niż raz do roku, czyli wszyscy, którzy bardzo regularnie wydają swój podcast czy aktualizują blog w ramach postanowień noworocznych raz do roku, możecie być spokojni, nie będziecie prasą w rozumieniu ustawy Prawo prasowe. W każdym razie tu przede wszystkim podkreśla się to, że w przypadku internetu nie tyle chodzi o periodyczność w znaczeniu publikacji w równych odstępach czasowych, co bardziej o periodyczność jako pewną permanentność aktualizacji treści. Nie stawiam z tego powodu tezy, że prasą będą wszystkie publikacje, które ukazują się co jakiś czas. Z drugiej strony nie mogę postawić też tezy, że jeżeli nie wydajemy regularnie naszego kontentu, tak to określę, to tym samym na pewno prasą nie będziemy. Mowa jest tutaj o pewnej stałej aktualizacji. Przy czym podkreśla się też, że nie chodzi o taką bieżącą wymianę treści jednych na drugą, która jest tożsama, mówiąc krótko, czy tożsama, czy może typowa, to lepsze słowo, dla stron internetowych. Czyli chodzi o pewną ciągłość, a nie równe odstępy czasu. Zresztą zastanówmy się na przykładzie prasy, tu czasopism bardziej tradycyjnych, no co z wydaniem ekstra, takim dodatkowym, czy jego ukazanie się powoduje, że dany periodyk przestaje być prasą, bo już nie mamy takiej cykliczności w równych odstępach czasu. No tak chyba raczej nie jest, więc tak też nie należy tego traktować w przypadku internetu. Numer bieżący i data. Tu trochę rewiduję swoje poglądy z dawnych czasów, chociaż nie do końca, bo w definicji tej prasy tradycyjnej, która to definicja ma też odwołanie do tej prasy w nowych mediach, mowa jest o tym, że ma być to publikacja periodyczna, która jest opatrzona stałym numerem bieżącym i datą. Natomiast z jednej strony na kanwie internetu podkreśla się, że to nie jest taki wymóg też tutaj kwalifikujący coś jako prasa albo dyskwalifikujący. Jest na pewno dużą podpowiedzią w kierunku tego, jak należy na dane publikacje patrzeć, jak należy je spostrzegać. Natomiast samoistnie, tak w oderwaniu od wszelkich innych elementów definicji prasy, no nie powinniśmy tutaj twierdzić, że tylko i wyłącznie numerem bieżącym i datą jesteśmy w stanie coś do kategorii prasy albo zakwalifikować, albo nie. I z drugiej strony też wskazuje się na to, że jeżeli wynika ten numer publikacji z jakichś danych jakby nie stanowiących materiału prasowego, to zostawię temat materiału prasowego, bo jest on mocno obszerny, ale nie stanowiący materiału prasowego, ale będący elementem danego przekazu, na przykład strony internetowej, czy linka, pod którym publikowany jest podcast, czy vlog, czy cokolwiek innego, no to tu już można mówić o tym, że przynajmniej ta bieżąca data jest wskazana, bo można ją łatwo powiązać. Bardziej należy to tak czytać, że te wymogi pozwalają na jednoznaczną kwalifikację danego elementu jako mającego Taki wyodrębniony charakter, o tak bym to określił. Co do kwestii celu publikacji, kiedy mówimy o tym, że mamy jakby prasowy cel publikacji, no będzie tak, jeżeli to nasze periodyczne wydawnictwo będzie miało na celu informowanie opinii publicznej o określonych faktach społecznych, ekonomicznych, gospodarczych, politycznych, oświatowych, kulturalnych, z zakresu muzyki, filmu, sztuki, komiksu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to był cykliczny, periodyczny, może lepsze słowo, podcast dotyczący choćby podcastów, które można by zaliczyć śmiało do sztuki, więc tego typu tematyka jest tutaj pożądana. Natomiast z drugiej strony mogę powiedzieć, że też podkreśla się, że jeżeli twórczość internetowa jest tworzona w pierwszej osobie i odnosi się ona do tego, co uważa autor, to raczej będzie ona przyporządkowana do literatury niż do kwestii związanych z prasą. Tu raczej z oczywistych rzeczy portale informacyjne takie jak, nie przymierzając, wymieniam pierwsze z brzegu przychodzące mi do głowy, WP, Interia, Onet, no niewątpliwie spełniają definicję prasy. Tak samo będzie w przypadku, gdy dany tytuł prasowy ukazuje się zarówno w wersji tradycyjnej, jak i w wersji internetowej, a finalnie nie ma potrzeby najczęściej oddzielnie rejestrować wersji tradycyjnej i oddzielnie rejestrować wersji internetowej danego. Z kwestii jeszcze ważnych podkreśla się, że nie ma znaczenia dla uznania czegoś jako prasa lub nie, czy jest to komercyjne, czy amatorskie. Z drugiej strony podkreśla się, że był jeszcze jeden element, który tak na razie pominąłem, a teraz chyba czas o nim kilka słów. Prasa nie może mieć zamkniętego, jednorodnego charakteru. Wskazuje się, że blogi, vlogi, podcasty, no, trudno tak jednoznacznie przesądzić, czy mają jednoznaczny charakter, czy nie mają tego jednoznacznego charakteru. Raczej powiedziałbym może w ten sposób, że im bardziej mają one charakter ogólnoinformacyjny, tym większa jest na to szansa. Powiedziałbym też, że jeżeli tworzone są przez więcej, szczególnie blogi, bo może vlogi i podcasty to rzadziej, przez więcej niż jedną osobę, są to artykuły pisane przez wiele osób, to także spełnia taką przesłankę niezamkniętego, niejednorodnego charakteru. Z trzeciej strony właśnie odwrotnością tego będzie taki jednorodny, wskazujący na potencjał jednorodności, o tak bym to ujął, wątek dotyczący tego, że no jest to content tworzony przez jedną osobę, przedstawiający raczej jakieś jej, nawet jeśli nie opowieści, co bardziej jej własne przekonania na dany temat. Jeszcze szczególnie jeżeli dotyczy to jakiejś tam dziedziny biznesu, a nie na przykład gospodarki jako takiej, no tu też raczej powiedziałbym, że jednoosobowo prowadzony podcast dotyczący prawa, który niekoniecznie ma na celu bieżące omawianie zmian, które w nim zachodzą. Bardziej zamknięty i jednorodny niż otwarty i niejednorodny charakter tu dostrzegam, natomiast cóż, <laughs> im bardziej zgłębiam temat, tym bardziej zaczynam spostrzegać, że jako całość konceptu Prawo dla biznesu chyba niebawem przyjdzie nam czas zarejestrować się jako prasa. Być może kiedy słuchasz już tego odcinka, miało to miejsce, ale tego nie wiem, bo nagrywam go z pewnym wyprzedzeniem. W każdym razie wracając do rzeczy bardziej może istotnych w kontekście Twoich własnych ocen. Strona internetowa z danej marki nie będzie miała charakteru prasy i nie ma żadnych obowiązków, to chyba jest dla wszystkich jasne, ale kiedyś nie było rejestrowania stron internetowych. Cóż, fora internetowe to też bardzo ciekawy wątek, bo jeżeli są one odrębnie, no to nie stanowią prasy, natomiast jeżeli są one właśnie przy prasie internetowej, to będą stanowić jej element, jeżeli jest uprzednia moderacja, ale jeżeli jest następcza moderacja, szczególnie ta oparta o usuwanie treści naruszających prawo, no to nie stanowią elementu prasy. I przechodzimy teraz do bardzo ważnej rzeczy. Nie cała prasa podlega rejestracji, a jedynie dzienniki i czasopisma. I tutaj podkreślmy, że dziennikiem jest ogólnoinformacyjny druk periodyczny lub przekaz za pomocą dźwięku oraz dźwięku i obrazu, ukazujący się częściej niż raz w tygodniu. Natomiast czasopismem jest druk periodyczny ukazujący się nie częściej niż raz w tygodniu, nie rzadziej niż raz w roku i Czasopismem też są przekazy za pomocą dźwięku oraz dźwięku i obrazu inne niż dziennik. I tutaj nie wiem, czy wyłapaliście, ale padało słowo druk. Ono też pada przy definicji prasy, natomiast nie budzi obecnie już wątpliwości, że tutaj nie należy tego druku rozumieć w taki sposób dosłowny. Chodzi też o przekaz cyfrowy za pomocą znaków literowych, czyli krótko mówiąc blogi jak najbardziej mogą tu spełniać te kategorie. I jeżeli chodzi o dzienniki i czasopisma, to one podlegają rejestracji. Rejestruje je sąd okręgowy właściwy dla siedziby redakcji. Wniosek nie jest trudny, podlega opłacie 100 zł. I cóż, no ważne jest to, że jeżeli nie zarejestrujecie blogu, vlogu albo podcastu, a stanowi on prasę, no to mówiąc krótko, może Was spotkać grzywna do 5000. Dużo, niedużo. Powiem tak, jak się zarejestrujecie jako prasę, no to jako bloger, vloger albo podcaster, no to najprawdopodobniej będziecie, i tu jakieś werble powinny być, ale nie będzie, redaktorem naczelnym. Co więcej, będziecie też dziennikarzem, co stwarza pewne większe możliwości w zakresie rozliczenia kosztów uzyskania przychodów, ale o tym może innym razem. W każdym razie, tu już powoli domykając ten wątek, to musicie wiedzieć, że co do zasady na prasie spoczywa troszeczkę więcej obowiązków związanych z rzetelnym zbieraniem informacji, aczkolwiek podkreśla się też, że jeżeli chodzi o prasę, to w przypadku takiej właśnie twórczości jednoosobowej, nie odnoszącej się do innych osób czy zjawisk takich geopolitycznych, czyli krótko mówiąc do takiej twórczości, która raczej nie naruszy cudzych dóbr osobistych, nie jest po to, żeby kogoś potencjalnie skrytykować czy obrazić, no to te wymagania takie prawno-prasowe są raczej i należy je traktować tak minimalnie. I cóż, tak pokrótce jeszcze tylko powiem, że jeżeli będziecie prasą, to będziecie mieli obowiązek rejestracji, obowiązek zamieszczania sprostowań, rządowych komunikatów i ogłoszeń, czy oświadczeń nakazanych orzeczeniami sądu. Natomiast będziecie mieli prawo do przedruku, chociaż ono też przy normalnych publikacjach jest.
O tym niebawem. Prawo dostępu do informacji od przedsiębiorców i podmiotów niezaliczanych do sektora finansów publicznych to jest duże prawo. I tajemnica dziennikarska też będzie dla Was czymś, co Was będzie obowiązywać, oczywiście jeżeli jesteście dziennikarzami, nie tylko redaktorami. W każdym razie to jest pewien koncept, który niektórym może okazać się bardzo przydatny. Dlatego jeżeli masz wątpliwości, czy Twoja twórczość internetowa stanowi, czy też nie stanowi prasy i podlega albo nie podlega rejestracji jako dziennik lub czasopismo, zapraszam. Jako kancelaria, czy ja podejrzewam, że nawet ja osobiście, bo to raczej tam mój konik, nie jakieś zainteresowanie ogółu prawników w kancelarii, bardzo chętnie przeprowadzimy Ci audyt zakończony opinią, to ujmę to w tych kategoriach. Dowiesz się, czy powinieneś się zarejestrować, czy nie. No jeśli tak, to się możesz zarejestrować, a gdyby doszło co do czego, no to zawsze też będziesz miała zebrane argumenty, dlaczego jesteś niezarejestrowany, niezarejestrowana, mimo że ktoś twierdzi, że działasz jako prasa. Także zapraszam, zachęcam, polecam się na przyszłość, a ten odcinek jest fragmentem cyklu promującego naszą, moją i mojego wspólnika Pawła Głąba książką nową, Poradnik prawny dla influencerów i digital marketerów, w którym znajdziesz jeszcze więcej takich treści, a żeby nie zrobić z tego ukrytej reklamy, to zarówno zaproszenie do audytów waszych treści internetowych, jak i informacja o książce stanowi reklamę i ja Wam bardzo dziękuję i do usłyszenia.